Witajcie w komiksowym Dojo. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować kolejną nowość lipca. Tym razem są to wojownicze żółwie ninja, za które wzięło się wydawnictwo Nagle. Jest to, można powiedzieć, run tworzony przez Jasona Aarona. Jest to względnie świeży tak naprawdę produkt, bo jest to seria, która rozpoczęła się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, więc no, można powiedzieć, że jest to taka świeżynka od wydawnictwa Nagle. Tak prezentuje się grzbiecik. Coś tutaj ostrości nie może złapać. O, właśnie, już lepiej. Także dość cienki komiks. Jest tutaj chyba sto sześćdziesiąt stron. Okładkowe osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Taka dość, moim zdaniem, zawyżona cena, ale też mam wrażenie, że wydawnictwo Nagle no tak mocno podskoczyło z cenami swoich komiksów. No ale to jest już zupełnie inny temat. Poprzednio dostaliśmy Żółwie Ninja od y, wydawnictwa Amber. Ja bardzo chętnie bym sobie tę serię wydawaną przez wydawnictwo Amber kupił, przeczytał. Jest to chyba taki najbardziej znany run Żółwi Ninja tworzony przez Kevina Eastmana. No ale nie będę ukrywał, że sposób wydania tego komiksu przez wydawnictwo Amber, czyli wypuszczenie tego w sześciu tomach po dziewięćdziesiąt stron każda, w twardej okładce, wydaje mi się naprawdę takim mało śmiesznym żartem. Dla mnie taki sposób wydawania tak cienkich komiksów w takiej formie jest lekko absurdalny. E, oczywiście ktoś może mi powiedzieć, że wiadomo, że tańsze są takie komiksy, albo że po prostu, nie wiem, łatwiej dostępne, że za granicą przecież wydawane są komiksy w zeszytach. No tak, ale wydaje mi się też, że w naszym kraju jednak bardziej sprawdza się wersja wydawania wydań zbiorczych i wydaje mi się, że taka seria spokojnie mogłaby wyjść w dwóch tomach na przykład po trzysta stron, a nawet i może w jednym tomie po sześćset stron. No ale to już jest też zupełnie inny temat. Moja styczność z żółwiami ninja jest no, dość świeża. Myślę, że spokojnie mogę powiedzieć, że to taki, taka pierwsza tak naprawdę pełna historia, za którą się biorę. Kiedyś, dawno, dawno temu, za czasów Semika wychodziła seria Żółwi Ninja. Pamiętam, że były to takie bardzo surowe stylistycznie żółwie ninja. Czarno-białe to było, ale zupełnie nie pamiętam. To było naprawdę bardzo, bardzo dawno temu. Tutaj dostajemy teoretycznie taką kontynuację. No ciężko mi powiedzieć, jako że właśnie nie czytałem poprzedniej serii, ale historia zaczyna się tak troszkę od środka, ponieważ jest to jakaś tam daleka przyszłość. Żółwie ninja są ogólnie wszystkim znane i z jakichś tam przyczyn, których no, ja nie znam, nie wiem, czy to właśnie było w poprzedniej serii, czy nie, cała grupa się rozpadła. Każdy z żółwi ninja obrał troszkę inną ścieżkę. Zanim przejdę do takiego pokazywania tych pierwszych rozdziałów, to już bym też chciał wam pokazać na samym początku kwestię twórców, bo jest ich tutaj naprawdę bardzo dużo. Tutaj prawie każdy zeszyt, a nawet chyba każdy zeszyt tworzony jest przez innego artysty. Osobiście nie przepadam za takim sposobem, za takim stylem, ponieważ bardzo często zmiana strony wizualnej powoduje, że ja się tak wytracam trochę z imersji, ponieważ na nowo muszę przyzwyczaić swoje oko do innego stylu, innej kreski. Tutaj nie gryzie się to tak bardzo, ponieważ pierwsze rozdziały pokazują nam właśnie, który z żółwi ninja jest w którym miejscu, w którym momencie, więc teoretycznie zmieniając trochę styl rysunku, styl wizualny, zmieniamy też troszkę styl pod charakter naszych bohaterów. Zaczynamy tak naprawdę od Donatello, który został gdzieś tam złapany. Też od razu trzeba przyznać, że z Donatello sytuacja wygląda słabo. Jest on taki bardzo przemęczony, bardzo osowiały, ale też i lekko mu odbija palma. Donatello troszkę zwariował, ale o tym będzie dalej. Dalej wam nie, nie chcę pokazywać, żeby też nie zdradzać zbyt wiele. Przejdźmy do kolejnego z bohaterów, a jest nim Raffaello. Raffaello, który dla odmiany siedzi w więzieniu. Dlaczego siedzi w tym więzieniu? Co takiego przeskrobał? No to jest coś, czego wam oczywiście też nie powiem. Też tutaj chcę wam pokazać właśnie te różne style wizualne, ale też nie chcę za bardzo wam zdradzać tego, co tutaj się dzieje. I kolejny bohater to Michelangelo, który został gwiazdą, sławą japońskiej telewizji, japońskiego show. Jest bogaty, jest znany, wszyscy chcą mieć z nim kontakt, ale mimo to no, nie jest zbyt szczęśliwą osobą. Jest jednak bardzo osamotniony w tym swoim życiu. Przejdźmy dalej. Kreska Cliffa Chianga, którą rozpoznaję bardzo dobrze, ponieważ całkiem niedawno czytałem Paper Girls. Leonardo dla odmiany gdzieś tam przebywa w okolicach Gangesu. Stara się, jakby to powiedzieć, przybliżyć do swoich drugich braci, czyli do żółwi. Medytuje przy tym Gangesie. Także jak widać, każdy z tych bohaterów zupełnie obrał inną ścieżkę. No i właśnie taki mamy wstęp, co się dzieje z żółwiami, ale oczywiście to jest tylko wstęp, ponieważ dochodzi do sytuacji, w której żółwie muszą wrócić do siebie, połączyć swoje siły, a wszystko dlatego, że klan Stopy kontratakuje.
Pojawia się znowu córka Shreddera i sytuacja jest bardzo poważna. No i taki właśnie mamy wstęp tych żółwi ninja. Wstęp moim zdaniem bardzo fajny, bardzo ciekawy, czyta się to dobrze. Ja bym chciał tutaj jeszcze wam pokazać, z tych wszystkich rysowników jest jeden, który wywarł na mnie naprawdę bardzo pozytywne, bardzo duże wrażenie i jest to z ostatniego zeszytu Juan Ferreira, który, przyznam szczerze, no jest mi nieznanym rysownikiem. Będę musiał zobaczyć, czy coś jeszcze tego pana możemy u nas w Polsce zdobyć. Natomiast on właśnie rysuje żółwie ninja w takim stylu, jaki ja najbardziej lubię. Taki stylu, który mi się najbardziej podoba. Te żółwie ninja są tutaj świetnie narysowane. Każdy tutaj kadr tak naprawdę no, robi olbrzymie wrażenie. Także tak, no jak widzicie, nasze żółwie ninja wracają do Nowego Jorku. Nie do końca się tutaj dogadują, a wręcz no, widać, że ta, ta ich więź, ta rodzina, którą, którą zawsze byli, no niestety no, nie ma jej. Coś się stało. Myślę, że w przyszłości dowiemy się, dlaczego ta grupa się rozstała, dlaczego się rozeszła, co się takiego zepsuło, że każdy obrał inną ścieżkę. Natomiast właśnie tak jak tutaj mówię, e, chciałem jeszcze pokazać wam te kilka niesamowitych kadrów właśnie pana Ferreiry. Ja poproszę następne rozdziały właśnie rysowane przez tego pana, ponieważ no, robi on naprawdę fajną robotę, robi on duże wrażenie. No, spójrzcie na przykład tutaj na ten, na ten kadr. No to wygląda po prostu świetnie, to wygląda kapitalnie. Także tak, żółwie ninja wracają, wracają pełną gębą. Jest ogólnie brutalnie, komiks jest raczej dla starszego czytelnika, mamy tutaj czasami jakieś przekleństwa, mamy tutaj troszkę przemocy, ale jako y, wstęp do całej serii myślę, że Jason Aaron wykonał kawał naprawdę dobrej roboty. Ja jestem kupiony, czekam na kolejne tomy. Tak jak mówię, no prawdopodobnie sobie poczekamy na te kolejne tomy, bo jest to na tyle świeża seria, ale ja jak najbardziej czekam. I tyle z mojej strony na dzisiaj. Bardzo wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia z następnym komiksem.